Czy pan chce zagrać w grę, że tak powiem, grę o pieniądze i o życie w sumie? Okoma koci, mijokomena. Patrzcie, ogarnia! Patrzyłem się! O nie, ej, zapatrzyłem się, on to ogarnia, patrzcie! Z precyzją Aaaa, zniszczył to! Nie! Eliminujemy go! I wbijaj na acmc.pl, ponieważ trwa promocja, powrót do szkoły promocja i za każde doładowanie minimum 50 zł dostajesz więcej doładowania, aż plus 50%. Widzowie, dzień dobry! Czy wy mnie kojarzycie? Czy wy może lepiej nie czy kojarzycie mnie, czy kojarzycie te drzewko za mną i ogólnie te otoczenie, tą maskę? Tak, widzowie, jesteśmy sobie na moim serwerze, słuchajcie, czyli acmc.pl, na którym zrobiłem mini Squid Game. Widzowie, widzowie, czy wy to widzicie? Czy wy widzicie? To jest skrzynka. Patrzcie, co jest w tej skrzynce. To są itemy, kurde, lalki. Ja oczywiście dzisiaj nie będę lalką niestety, będę ochroniarzem, ale mi się wydaje, że to będzie spoko. Patrzcie, jak ktoś tam będzie chodził i tak dalej, będziemy go palić i tak dalej, będziemy tutaj mu niszczyć wszystko, a jeszcze wezmę może lawa, bo zapomniałem lawę wziąć. Widzowie, ja oczywiście jestem Quafku, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować koniecznie kanał, koniecznie zostaw subskrybera. Patrzcie, mamy łuk oczywiście, pyk. Działa? No oczywiście, że działa. Będziemy mogli go zabijać tutaj kogoś, ale widzowie, kogo ja tutaj... A, to nie wszystko oczywiście, jeszcze jest druga sala. Gościć będziemy dzisiaj graczy z serwera acmc.pl, ponieważ wiem, że tutaj są cheaterzy. Widzowie, tepniemy się do nich, a tutaj mamy jeszcze oczywiście, uwaga, tutaj zaczerpnięty pomysł od Paliona, bo tutaj Palion zrobił coś takiego, widziałem tam na ich kanale. Zrobił coś takiego, że mieli tutaj dirta i mogli kopać go. Jeżeli ktoś źle wykopał, to wtedy przegrywał i wiecie, to jest to wycinanie ciastek, że tak powiem. To oczywiście przygotowałem też łopatę dla osoby, więc wydaje mi się, że to będzie bardzo sztosik pomysł. A my dzisiaj jesteśmy sobie na serwerze oczywiście acmc.pl. Pamiętajcie, że zostawicie łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwonkiem za wielki powrót, bo mam nadzieję, że wam się to spodoba. Ja jestem Squid Game ochroniarzem, że tak powiem. No i widzowie, idziemy tepnąć się do jakiejś osoby. No patrzcie, jesteśmy sobie u niego i zobaczcie, no jaką kopię, kurczę, no nie mówcie, że pierwsza osoba i to już będzie cheater. No nie, no nie mogę. Jak to będzie pierwsza osoba i to będzie już cheater, to ja pitole, no widzowie, no wygrałem chyba grę. A czy pan chce zagrać w grę, że tak powiem, grę o pieniądze i o życie w sumie, o bardzo dużo pieniędzy. Czy pan chce zagrać? Czego pan tutaj szuka? To jest 65 poziom, czego pan tutaj szuka? To jest podejrzane. On chyba wszystko widzi, widzowie. Nie, mi się wydaje, że trzeba mu się pokazać. Objawimy mu się i napiszemy: stary, czy chcesz zagrać w grę? Ho, ho, ho. Dobra, objawiamy mu się. Pamiętajcie, że mi niku nie widać, bo mam oczywiście wyłączony nick, więc to jest przynajmniej taki plus. Widzowie, nie, nie będziemy mu pisać. Uderzymy go albo pojawimy mu się za nim. Siema. Chciałbyś zagrać w grę? Widzę, że chciałbyś zagrać w grę. Zaraz cię wezmę. Idziemy sobie do swojej działki, czyli działka dom, a typek się nazywa Snack, dobra. Snack Mix Top, okej, jesteśmy u mnie w działce i tu jest ta wielka platforma, na której będziemy trollować typa. Dzień dobry, jesteś w grze.
Witamy w grze Squid Game, Green Light, Red Light. Proszę, aj kurde, nie z tej <laughs> strony, nie, jaki fail! Czekaj, z tej strony masz wejść. Dobra, czekaj, czekaj, nie, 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 nie. Z tej strony, witamy w grze. Jesteś zawodnikiem numer 1, że tak powiem, i mam nadzieję, że kurde przeżyjesz, bo chciałbym ci dać kaskę. Stary, jesteś, oczywiście, witam cię, <laughs> nie wiem, czy on coś w ogóle pisze, czekajcie, damy mu może tabliczkę, co? Żeby pisał, żeby pisał, żeby chłopak miał, że tak powiem, proszę bardzo, tabliczkę, a on nie będzie mógł pisać u mnie, no tak, na działce. A, chcesz wyjść? <laughs> Haha, nie ma wyjścia! Dzisiaj ja jestem, że tak powiem, twoim panem, <laughs> haha, tak jest, admin Quafku jest szalony. <laughs> Nie, nie wierzę, widzowie. Znasz tą grę? Pokiwaj twarzą, o. Tak, zna, widzowie, widzicie? O, jak ma... Nie, nie zna, tak, tak, on widziałem, że znasz, tak, widziałem, że znasz. Dobra, ja pójdę tam, koło tego drzewa i słuchaj, zaznaczę ci ten teren i jak ja się odwrócę, to ty, że tak powiem, możesz się ruszać, dobra? Ej, nie ma go, czekajcie, może stanę mu bliżej. O, witam, patrzcie, nie rusza się, ej, ej, masz się nie ruszać. Widzowie, nie, on się boi, to jest za mocne dla niego, zobaczcie, ukrył się, nie wierzę, on się chyba boi trochę. Masz iść, stary, to rozkaz, jesteś w Squid Game, jesteś w Squid Game, nie możesz tak robić, nie możesz tutaj narażać nas na straty jakieś, jesteśmy my Squid Game. Okoma koci, mino komena. Patrzcie, ogarnia! Patrzyłem się! O nie, ej, zapatrzyłem się, on to ogarnia, patrzcie! Nawet nie śpiewałem, ale już jest blisko strasznie! Ej, nie, to jest straszne, trzeba będzie mu dać jakąś nagrodę, czekajcie. Okoma koci minea! Ej, ja nawet nie drgnął, nie wierzę. Okoma koci mine komina. O ja! Ej, to jest zarąbista zabawa, jeżeli chcecie taki event, to oczywiście napiszcie i zrobimy taki event na serwerze, patrzcie. Okoma koci mine komina. A, dobra, ruszył się, niech będzie, niech będzie, widzowie, strzeliłbym mu w nogę, żeby go bolało, ale nie, nie, dobra, uwaga. Okoma koci mine komina. No nie, <laughs> co to jest za ruch? Co to jest za ruch? Okoma koci mine komina. Ej, co ty robisz, stary? No kurde, byłeś tutaj, no ale dobra, już cię nie wyeliminuję, wygrałeś, dobra. Wygrałeś, że tak powiem, dobra, damy mu parę diaksów, co wy na to? Damy mu parę diaksów, proszę bardzo, ale to nie wszystko, stary, musisz teraz wykopać tamto, tam rzeczy. Więc proszę bardzo, przyszedłeś do drugiego etapu, to jest dla ciebie, że tak powiem, łopata. I uwaga, napiszę ci, co musisz zrobić, stary. Napiszę ci, co musisz zrobić. Wykop piasek. Nie dotykając dirta, no w sensie nie kopiąc dirta, wiesz, o co chodzi, nie? Wykop piasek, nie dotykając dirta. Zobaczymy, jak przejdziesz tą rozgrywkę. <laughs> O, nie no, dobra. Ej, nie, to jest akurat spoko, naprawdę. Zobaczymy, czy zniszczy, czy mu się to uda, czy będę musiał go zabić, ale patrzcie, jak on zrobi to z precyzją Aaaa! Zniszczył to! Nie! Eliminujemy go! Dobra, widzowie, to już jest koniec. Nie ma już nic. Zniszczył to, ale mu dał łopatę, nie wierzę, nie, widzowie, nie, trzeba go zabić, przepraszam cię, stary, ale trzeba cię zabić. Trzeba cię zabić, to już jest, że tak powiem, wiesz, Trzeba to zrobić, więc uwaga, bierzemy tutaj bedrocka i lejemy cię w lawie. Dobra, zabity, ja nie wierzę, to było, kurde, mocne, naprawdę. Czekajcie, wezmę te itemy i jemu je oczywiście rzucę, nie? Żeby nie było, bo nie jestem taki zły. Damy mu drugą szansę, damy mu drugą szansę, więc proszę bardzo, zrobimy mu to i damy ci drugą szansę. Dobra, proszę bardzo, twoje rzeczy, oddaję je wszystkie. Proszę bardzo, oddaję wszystkie twoje rzeczy i stary, naprawdę musisz to wykopać. Naprawdę musisz wykopać, że tak powiem, tamtą łopatą, więc stary, masz drugą szansę. Dawaj, dawaj. Rzuciłem mu tą łopatę? Nie, dobra, trzymaj łopatę. Ej, trzymaj łopatę. Ej, przecież dałem mu wszystkie rzeczy, nie? Dałem mu cały set? Tak, no to powinien mieć, dobra. Czemu nie nałożył? W sumie dziwne. Proszę, wykop to. O, dawaj, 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 no dawaj, dawaj, dawaj. Wykop to, dostaniesz wtedy nagrodę. Dawaj, wykop. O, uwaga, kopię, dobra, druga próba. Musisz to zrobić, stary, dobrze. Uwaga, lecimy. Ej, napisał mi tabliczkę. Pisze mi tabliczkę. Przecież oddałem ci itemy, stary, całe itemy ci oddałem. Oddałem ci przecież. Napiszemy mu kop, to dostaniesz. Dobra, musi to wykopać, to dostanie więcej. Jak mu się nie dodały, nie wiem jakim cudem. Dobra, kopię. Widzicie to, widzowie? Jak to kopie? Widzowie, da radę czy nie da rady? Widzowie, trzeba będzie mu dać coś bardzo, że tak powiem, wiecie, wartościowego. Może zróbmy mu, że tak powiem, pół staka diaksów, bloków diaksów nawet. O, to będzie mocne. Dobra, jeżeli to przejdzie, tylko to przejdź, stary. Ty nawet nie znasz nagrody, ale taka jest pula. Naprawdę, bardzo duża jest pula. Uwaga, czemu się to uda? Zrobi to, zrobi to. Na ACMC uda mu się wygrać kasę. Dawaj, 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 dawaj. Uwaga, jest coraz bliżej. O nie. I... Tak, udało mu się, dobra. Masz bloki diaksu, stary. Proszę bardzo, dla ciebie. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, no i pa pa.